Ja jestem bardzo chętny tego, no bo co, to rozwiąże raz na zawsze to, który jest lepszy, no chyba że znowu doszło do jakiegoś faulu, ale no nie, teraz już sobie przeczytam bardzo dokładnie regulamin, myślę, że emocje mnie nie poniosą, ale to ja tego no mówię, nie zrobiłem tego specjalnie, ja nawet po walce, ja nie byłem świadomy, ja początkowo nawet się zastanawiałem, czy tam ktoś mnie nie ograbił ze zwycięstwa, ale bo nawet twój trener miał jedną raz walkę, tylko wtedy jeszcze się nie zmieniły przepisy, gdzie koleś był na kolanach i mu wsadził kolano na głowę. I były tam takie spekulacje, czy słusznie, czy niesłusznie, no ale faktycznie zmieniły się później przepisy i tu był faul, no i co? No myślę, że wszystko dojdzie do tej trylogii, wiadomo, że wtedy będziemy na pewno bardziej bojowo do siebie nastawieni, teraz skupiamy się na swoich walkach, więc nie będziemy tutaj dodatkowych, wiesz, jakichś dymów robić, ale no ja nie mogę się tak naprawdę doczekać i w ogóle jeszcze dodam jedną rzecz, ja nie wiem dlaczego, zostało mi to ze starych czasów, bo ja mocno chciałem z Polakiem walki, bo miałem z nim konflikt i chciałem go rozwiązać i w umyśle jest takie miejsce odpowiedzialne za szczęście w stylu, że jak coś się dzieje, na przykład nie wiem, jak ktoś jest uzależniony od cukru i zje cukier, to umysł ci to wynagradza. I jak ja słyszę, że Polak się zgadza na walkę ze mną, to mam taki obszar w umyśle, który mi to wynagradza i wypuszcza endorfiny nagle. Dobra, nieważne. I zacząłem się kurwa cieszyć.
Ja pierdolę.
Ale od początku
Jak on wcześniej powiedział o trylogii, to znowu poczułem w głowie, <laughs> jak mi się wypuszczają endorfinki.
No bo fakt faktem, no próbował się wyprosić. Pierwszą swoją walkę wypraszał ode mnie.
Sektor mózgu, stary, który odpowiada za
Czyli ej,